Mieszkańcy Kamienicy w gminie Kazimierz Biskupi od wielu lat czekali na nową drogę i choć inwestycja realizowana była z problemami, bo samorząd musiał szukać nowego wykonawcy, to została doprowadzona do samego końca. Ale po oddaniu nowej drogi do użytku wrócił stary problem, który nawarstwiał się od wielu lat i osiągnął apogeum. To przejazd samochodów ciężarowych, w tym cystern, przez całą miejscowość.
Jak te samochody się mijają, jeden i drugi musi albo obetrzeć sobie opony o krawężniki, albo po prostu bezczelnie na nie najeżdżają. Tam są ślady, są popękane krawężniki, są ślady opon po krawężnikach, po chodniku, więc to jest dla nas niebezpieczeństwo. Te samochody nie mogą tędy jeździć, bo jest po prostu za wąsko.
Mieszkańcy nie wytrzymali i zorganizowali protest, blokując na kilkadziesiąt minut przejazd samochodów.
To niezadowolenie społeczne jest ogromne. Przez wiele lat, gdy ta firma, do której te samochody dojeżdżają, prowadziła swoją działalność może w mniejszym wymiarze, gdzie częstotliwość tych kursów nie była tak duża, w związku z tym i uciążliwość dla mieszkańców była mniejsza. Po kilku latach, gdy firma się rozbudowała, intensywność przejazdu samochodów stała się zdecydowanie większa.
W ciągu 30 minut naszej obecności na proteście przez Kamienicę przejechało 5 ogromnych cystern. To pokazuje skalę problemu, a jak mówią mieszkańcy, wszystkiemu winny jest dojazd do terenów inwestycyjnych miasta Konina. Samorząd gminy Kazimierz Biskupi pod wpływem społecznego niezadowolenia podjął próbę ustanowienia stałej organizacji ruchu, która będzie ograniczała przejazd samochodów ciężkich. Wprowadzono ją w 2019 roku. W tym czasie drogą przez Kamienicę nie mogły przemieszczać się samochody o masie powyżej 10 ton. Jednak w związku z przebudową drogi prowadzoną w 2022 roku problem powrócił.
Została wprowadzona czasowa organizacja ruchu, która ten punkt o zakazie wjazdu samochodów ciężkich został uchylony. I teraz po 2 latach przebudowy doczekaliśmy się nowej, w moim odczuciu wspaniałej drogi, no ale niestety temat powrócił, czyli jesteśmy jak gdyby na etapie procedowania nowej, stałej organizacji ruchu, który został przygotowany przez zarządcę drogi, czyli Urząd Gminy, i został wprowadzony w tym projekcie, ograniczenie wjazdu samochodów ciężkich o dopuszczalnej masie całkowitej 12 ton.
Mieszkańcy Kamienicy o problemie poinformowali ministra infrastruktury.
My piszemy bardzo dużo pism do różnych instytucji. Teraz pisaliśmy też w tamtym tygodniu czy 2 tygodnie temu pisaliśmy pismo do pana ministra infrastruktury. Wczoraj przyszło nam odpisanie, że pan minister infrastruktury zwrócił się do wojewody wielkopolskiego o sprawdzenie sytuacji i do inspektora ruchu drogowego. Więc zobaczymy, dam to inspektora ruchu drogowego. Już pisaliśmy, mieli to posprawdzać. Więc no liczymy na to, że jeżeli pan minister też zareagował, więc miejmy nadzieję, że coś pójdzie w naszym kierunku i Ktoś się nad nami przychyli, ktoś nam pomoże po prostu w tym, bo nie może być tak, że te tiry jeżdżą dzień i noc bez przerwy, dzieci nie mogą w domu spać, nie można ich wypuścić w ogóle na ulicę, na chodnik, nie na ulicę, bo to przecież jest też i droga rowerowa chodnik, tak? Nie możemy wyjechać z własnej posesji, bo albo jadą z jednej, albo jadą z drugiej i długo czekamy. Nie może być tak, że takie samochody nas terroryzują na naszej miejscowości.
Mieszkańcy rozmawiali także z wiceprezydentem Konina Pawłem Adamowem oraz dyrektorem Zarządu Dróg Miejskich Grzegorzem Pająkiem.
Oni twierdzą, że gdy powstaną jakieś ubytki na drodze czy coś, oni będą je naprawić. To bardzo prosimy, zapraszamy, bo już ubytki są. Od 1 czerwca ubytki są, więc panie Pająk, zapraszamy do naprawy drogi. Tak jak pan obiecał. W decyzji miasto stwierdziło, że nie musi być podana droga dojazdowa do ich terenów inwestycyjnych mieszczących się w Janowie. Więc jeżeli nie ma wskazanej drogi, my jako gmina, my jako mieszkańcy czy starosta nie muszą wskazywać drogi alternatywnej. Bo to jest sprawa Urzędu Miasta, że popełnili błąd, więc niech go sobie teraz rozwiną. Jest ulica szeroka, którą mogą sobie naprawić, ale twierdzą, że nie mają na to pieniędzy. To nie jest też nasz problem. Nasz wójt zwołał pieniądze, zebrał, my mamy wyremontowaną drogę, więc nie pozwolimy jej niszczyć.
Następnego inwestora do Janowa ściągną, no i co, znowu będzie tranzyt następny, no i ta droga będzie zniszczona.
Następny.
Wszystkie opinie zarówno ze strony policji, Zarządu Dróg Miejskich oraz Zarządu Dróg Powiatowych zostały dołączone do wniosku o ustanowienie stałej organizacji ruchu. Trafią one teraz na biurko starosty konińskiego. To on podejmie decyzję w tej sprawie.
Miejmy nadzieję, że przyszły tydzień okaże się bardzo taki szczęśliwy i optymistyczny dla naszych mieszkańców.